Cześć! Miałam w życiu trzy sytuacje, w których prywatne O C naprawdę by się przydało, bo koszty były spore. A jak przy nich wypada koszt polisy dla mojej czteroosobowej rodziny? Zostań ze mną, cenę podam na końcu. Sytuacja numer jeden. Moja młodsza siostra, będąc młodą nastolatką, kopnęła piłkę i wybiła szybę w oknie sąsiadów. Szybę trzeba było wymienić, bo potukła się w drobny mak. Sytuacja numer dwa. Jadąc rowerem do pracy, wpadłam w samochód, który skręcał w bramę. Kierowca mnie nie zauważył, a ja już nie miałam czasu na zahamowanie. Dwa elementy auta porysowane przez mój rower. Sytuacja numer trzy. Moja córka podczas pobytu w hotelu niechcący przewróciła telewizor i zbiła matrycę. W efekcie koszt naszych wakacji wzrósł o tysiąc złotych dosłownie w kilka sekund. No właśnie, ale czy polisa O C pokrywa tego typu sytuacje? Jak najbardziej tak. Koszt ubezpieczenia dla mojej czteroosobowej rodziny to niecałe trzysta złotych rocznie. Nie czekaj, aż przytrafi Ci się podobna sytuacja. Sprawdź, czy masz O C w życiu prywatnym i czy pokrywa takie zdarzenia. Daj nam znać w komentarzu. To naprawdę nieduży koszt, a sporo spokoju zyskujesz, szczególnie gdy masz małe dzieci lub zwierzęta. Jeśli nie masz takiej polisy, a interesuje Cię ten temat, odezwij się do nas w wiadomości prywatnej lub zostaw komentarz. Przygotujemy dla Ciebie propozycję przygotowaną do Twoich potrzeb.